Kto pomyślał, taka praca domowa zepsuła mi cały dzień. Po prostu praca domowa z dnia na dzień. Wykorzystałem już wszystkie nieprzygotowania. Muszę to zrobić. Opisz zachowania domowników oraz ich nawyki, jak gdyby byli bohaterami filmu przyrodniczego. To przecież głupie. No dobra, zacznę od Hani. Nadszedł czas łowów. Młoda samica wpatruje się w stado słodyczy. Interesują ją tylko te najsłodsze. Jest smakowity kąsek, czekolada. Pokonanie wszystkich przeciwieństw natury wymaga od samicy poważnych umiejętności. Ta ich nie posiada.
Halo?
Mam newsa.
Jakiego?
Jutro nie ma sprawdzianu.
Jej, ale super! Dzięki, że mi powiedziałaś. Wiesz co, muszę na razie kończyć. To pa! Dzięki jeszcze raz. Trzeba to koniecznie uczcić.
Młoda osobniczka rasy ludzkiej otrzymała informację o przemijającym zagrożeniu. Rozpoczyna się bardzo widowiskowy taniec rytualny. Jesteśmy świadkami swoistego rytuału. Samica, znaczy teren, stroszy grzyb, zamieniając się w prawdziwego drapieżnika.
O, Hania, chodź.
Sawanna rządzi się swoimi prawami. Przetrwają tylko najsilniejsi. Do momentu osiągnięcia dorosłości samica rasy ludzkiej zawsze dba o swoje potomstwo.
Rozmasuję ci.
Młoda samica dociera do wodopoju i wkracza w dobrze znane sobie otoczenie. Po zaczerpnięciu łyku życiodajnego płynu oddala się w odosobnione miejsce. Ale cóż to? Do wodopoju podąża również starsza samica. Dziś będzie musiała obejść się smakiem. Samica matka przeszukuje dom w poszukiwaniu swoich młodych. Gdy dociera do miejsca przebywania najstarszego z nich, doznaje szoku.
Hania?
Najwidoczniej receptory wzroku przesłały do mózgu samicy komunikat. Niezły bajzel.
Hania! Hania! Tak, słucham cię.
Mamo, bo ja bym chciała iść na koncert, ale to miejsce tego koncertu jest trochę daleko i ten koncert się bardzo, bardzo późno kończy, więc mogłabym zrobić tak, bo ja tam idę z koleżankami i rodzice tej jednej z tych koleżanek mogą nas tam zawieźć, a później możemy przenocować u tej samej koleżanki,
No i co?
Młode chętnie wydostałyby się z klatki.
której rodzice
Już czas, by były samodzielne, ale na poznanie wielkiego świata jeszcze nieco za wcześnie.
Nie znam ani tej koleżanki, ani tej matki.
O.
Nie no, Haniu, to jestem za ciebie odpowiedzialna i nie ma w ogóle takiej opcji. Nie ma takiej opcji.
Świetnie. Chcesz być starsza, móc podejmować sama decyzje, a nie o wszystko pytać się mamy i czekać na jej.
Młode osobniki, podobnie jak delfiny, miewają huśtawki nastrojów i potrafią być wobec siebie agresywne.
No dobrze, oglądamy film.
A jaki?
No to zobaczymy.
Nie, to jest słabe.
To jest bardzo dobry film.
No skąd?
I powinnaś go obejrzeć.
Nie podoba mi się. Jak jest nudny.
No dobra, to zobaczmy.
To rodzinne stado czekają zmienne koleje losu. Łączą je silne więzi. Podczas wieczorów filmowych ssaki te współpracują w grupach. Jednak gdy daje o sobie znać niezgodność charakterów, nie wszystko przebiega bez zakłóceń.
Ja jestem starsza i ja decyduję.
To już wolę sobie sama oglądać.
Przestań, to idź sobie na górę, jeżeli masz taki problem.
No i dobrze.
Oddaj chipsy.
Nie.
Migracje stada to jesienny rytuał. Aby wkupić się w łaski innego stada, wymagane są dary.
No co myślisz, czy Zosi się spodoba Kooky Loos?
No nie wiem. Tak z samego opakowania wydają się Interesujące, no ale nie wiem dokładnie, co jest w środku. Powinniśmy chyba otworzyć.
O to chodzi, bo tam jest niespodzianka, jest 12 różnych lalek, które Zosia może tam znaleźć i nie wie, co jest w środku. I zobacz, jeszcze emocje zmieniają się na samym Dynamiczna dziewczyna.
Właśnie. No, ale śmieszny piesek.
A ty?
A ja mam Kales Creative Hearts.
O, ona maluje.
No.
Super, ale ma akcesoriów.
No, dokładnie.
I paleta.
Cześć, co robicie?
Pędzel.
Co to za laleczki?
A sprawdzamy, czy Zosi się spodobają, bo chcielibyśmy jej dać.
Zobacz. Zobacz, Amelka, Kooky Loos, to laleczki, zmieniają im się emocje, można je ubierać, przebierać, wymieniać ubraniami, mają masę akcesoriów, pieski. Będzie Zosia zachwycona?
Fajnie. Tak, mogę zobaczyć?
Kolekcjonerskie laleczki, no pewnie, 12 w komplecie.
Tak. No.
O, widzę, że to będzie też problem.
No, dobra.
<laughs> To dobry znak.
No, to my idziemy.
No, możesz się pobawić chwilkę.
Masz się pobawić.
Wow, ile ich tu jest. Chyba nic się nie stanie, jak otworzę jedną. Ciekawa jestem, co w niej będzie. Uuu, tutaj z opakowania. Dobra, na początku saszetki. 9, 10, 11, 12. Wszystkie mam. Więc to są 4 grupy. Te są naukowe, te są kreatywne, te są po prostu słodkie, a te lubią spędzać czas z przyjaciółmi. Czy ja przypadkiem wszystkich nie wypakowałam? Nie ma prezentu dla Zosi. Ups, jeszcze nie skończyłam tej mojej pracy domowej. Muszę iść.
Kładącej się spać najmłodszej latorośli bardzo często towarzyszą starsze osobniki. W zamian za ich słodycz bronią ich one przed napastnikami.
Samica matka dba nie tylko o swoje młode, ale także poszerza swoją wiedzę. Dzięki temu zachowywana jest równowaga pomiędzy tym, co konieczne, a tym, co przyjemne. Ta umiejętność nie jest wymagana do przetrwania, ale ubarwia życie. Stan uzębienia jest fundamentalny, jeśli młody chce przetrwać. Poza samym procesem niebywale ważny jest również sam rytuał mycia kłów.
Po dniu pełnym wrażeń młode kładzie się spać. Młodociana witalność jeszcze długo nie pozwoli jej zasnąć. Nie tylko ona nie wyśpi się tej nocy. Samica nie potrzebuje budzika. Młode dają jej znać, gdy nadchodzi pora posiłku. Pomimo niewielkich rozmiarów potomstwo ma wręcz wilczy apetyt.
Masz, kochanie, zjedz kanapkę.
Zresztą nic w tym dziwnego. Młode rosną w oczach i stale potrzebują energii, by mierzyć się z wyzwaniami dnia codziennego. Środkowe z latorośli szykuje się, by opuścić gniazdo. Pewnym krokiem wyrusza w kierunku szkoły. To, z czego nie zdaje sobie sprawy, to fakt, że dziś jest sobota.